Cześć, mamy początek listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli mija dokładnie trzy lata od czasu, kiedy kupiłem ten samochód i pomyślałem, że wrzucę takie krótkie wideo, żeby opowiedzieć, co się przydarzyło przez ten okres. Do pewnego momentu na bieżąco wrzucałem jakieś tam filmy dotyczące użytkowania tego samochodu, potem przestałem. Zrobiłem taką dłuższą przerwę z tej prostej przyczyny, że nic się z autem nie działo, nic się nie psuło i do tej pory się nie psuje, więc nie było powodu wrzucać jakichś takich bezsensownych filmów. Dacia ma, tak jak mówię, jutro mija równo trzy lata, od kiedy mam ten samochód, ma przejechane siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. Jedyna przykra przygoda, jaka się przytrafiła w tym czasie, to w okolicach sześćdziesięciu bodajże tysięcy kilometrów. Swoje właściwości stracił prawy przedni amortyzator. Kiedy pojechałem na stację diagnostyczną, okazało się, że jego, jego sprawność to jest tam poniżej siedemdziesięciu procent, czy nawet okolice sześćdziesięciu procent, a cała reszta jest powyżej osiemdziesięciu procent. <clears throat> I po prostu trzeba było wymienić ten amortyzator. Dacia nie chciała zrobić tego na gwarancji, ponieważ stwierdzili, że przy takim przebiegu może się to zdarzyć. Nic nie dały niestety moje prośby na to, że no, jeżeli to jest takie naturalne, to przecież powinny się, nie wiem, dwa amortyzatory chociaż zużyć w podobnym tempie. Tu ewidentnie jeden po prostu albo się gdzieś rozszczelnił, czy i, i stracił swoje właściwości, także musiałem za to zapłacić. I to by było na tyle z usterek, jeżeli chodzi w tym samochodzie. Przy sześćdziesięciu tysiącach kilometrów zostały wymienione świece. Przez ten czas wymieniłem olej już chyba z pięć albo sześć razy. W przyszłym tygodniu będę wymieniał już ten olej chyba po raz szósty albo siódmy. A normalnie gdybym się trzymał zaleceń serwisowych, to auto byłoby dopiero po dwóch wymianach olejów. Ale to tam nie wnikam, wiem, że ludzie potrafią tam na stronie Daci, bardzo dużo ludzi odpala się z różnymi teoriami odnośnie wymiany oleju. Ja od zawsze wymieniam olej co dziesięć piętnaście tysięcy kilometrów. Zresztą mamy teraz w rodzinie też naj, najnowsze Camry i tam producent również zaleca co piętnaście tysięcy kilometrów wymianę.
Inną taką przygodą, ale to już nie związane z samym samochodem, z jego usterkowością, to kuna wygryzła mi dziurę w wygłuszeniu maski. Na szczęście nie ruszyła nic z osprzętu pod maską. Na, naznosiło mi tam tylko pełno kromek chleba. <clears throat> Ale to po prostu wszystko dało się wyczyścić. Auto zaliczyło jedną dłuższą podróż z Polski do Chorwacji. Jak zostało zatankowane w Żarach, tak dojechało aż prawie do miejscowości Karlovac, czyli zrobiło na jednym tankowaniu takim zalany podkorek tysiąc pięćdziesiąt kilometrów, co daje spalanie w okolicach pięć przecinek jeden, czyli bardzo dobre spalanie. Biorąc pod uwagę, że w samochodzie były cztery osoby i była to, był to wyjazd wakacyjny, więc auto było zapakowane dosyć mocno. I podczas tej wyprawy jakby ujawnił się największa wada moim zdaniem tego samochodu, mianowicie taka, że jest on po prostu słabo wygłuszony. Podczas jazdy na autostradzie rozmowa z kimś w tym samochodzie jest mało komfortowa, a biorąc pod uwagę to, że to jest kombi, więc nie mamy tu żadnej grodzi oddzielającej akustycznie nas od tyłu samochodu, a podłoga w nim jest szczątkowo wygłuszona, więc ten hałas kumuluje się jeszcze bardziej, jest po, w aucie jest po prostu głośno i jest to największa wada tego samochodu, ale zazwyczaj jeżdżę nim w koło komina, <clears throat> więc mi to nie przeszkadza. Natomiast na taką dłuższą wyprawę na pewno, jak wcześniej miałem Superba, no to komfort był nieporównywalnie, nieporównywalnie większy. Superb miał tylko idiotyczną skrzynię biegów. Tam miałem jeden osiem turbo silnik i pięciobiegowa skrzynia biegów, to ona tam chyba przy stu dwudziestu na godzinach miała trzy tysiące obrotów. Nie wiem, kto w ogóle pakuje taką skrzynię do takiego auta. No ale nieważne. Wróćmy do Dacii. W samochodzie wszystko działa. Nic się nie zepsuło. Wnętrze samochodu jest w bardzo dobrym stanie. Tylne, tylne boczki drzwi są w troszkę gorszym, ale to dlatego, że siedzą tam dzieci. Tu, o, tu jest jakaś ryska. No generalnie tył samochodu wygląda troszeczkę słabiej, ale nie, nie jest jakoś zniszczony, tylko po prostu no te, na, po tych plastikach mm, to troszeczkę widać. Mm, co jeszcze?
Kierownica jest niepoprzecierana, gałka zmiany biegów też jest ok. Auto jest ekonomiczne, najwyższe spalanie, jakie kiedyś tu zanotowałem, to było chyba sześć przecinek osiem, a normalnie oscyluje między pięć i pół a sześć i pół litra. Auto ma nawigację, ale i ma Android Auto, Apple CarPlay, z tym, że Android Auto działał mi bez problemu praktycznie z każdym telefonem na Androidzie, natomiast w przypadku iPhone'a z iPhone'em S E drugiej generacji Apple CarPlay działał, natomiast z iPhone'em X S nie chciał działać. Chociaż oba miały ten sam system, tego samego iOS-a aktualnego. Nie wiem, czemu tak się działo. <clears throat> No i to by było na tyle. Auto sobie jeździ i nie ma z nim problemów. A największą jego wadą, tak jak powiedziałem, jest wygłuszenie. I to by było na tyle. I do następnego, jak coś będzie się działo z autem, to, to będę nagrywał filmiki. Szkoda, że nie ma już teraz tego typu auta w palecie Dacii. Jest, jego miejsce zajął bodajże Jogger, ale Jogger tak wyposażony maksymalnie jak, jak ta Dacia, no to podejrzewam, że kosztuje z dziewięćdziesiąt tysięcy albo i lepiej. Ciekaw jestem opinii użytkowników, którzy, <clears throat> no jakby nie możemy porównać kombi takiego, bo nie ma tak, takiego w palecie, ale na przykład jeżeli ktoś miał powiedzmy Sandero i teraz ma najnowsze Sandero, to byłbym wdzięczny za jakieś komentarze odnośnie tego, czy nowe Sandero jest lepiej wygłuszone w środku względem poprzednika. I to by było na tyle. Życzę wszystkim szerokości i bezpiecznej drogi.